Hej, cześć, witam serdecznie obywatelu, witam serdecznie obywatelko. Piąty dzień, Papers, Please. Republia ściga celebrytę mordercę. Vince Lastrade uciekł z kraju, śladu po nim zaginął. Kim jest Vince Lestrade? Zabił dziewczynę z zazdrości? Będziemy mieli prawdopodobnie możliwość styczności z tym właśnie osobnikiem. Jak widzimy, wartownicy funkcjonują. Ministerstwo Przepływu Ludności w oficjalnym biuletynie informuje. Jesteście teraz upoważnieni do zatrzymywania podejrzanych jednostek. Aby uaktywnić opcję zatrzymania, przesłuchajcie petenta pod kątem niezgodności w dokumentach. Niech żyje Arstoczka. Vincent Lastrade. No, należy o tym pamiętać. Dobra, przygotujmy sobie tutaj narzędzia naszej pracy. I jedziemy. Pierwszy z petentów. Teraz trzeba się wielu rzeczom przyglądać. Dobra, mamy pierwszego zawodnika. 2 miesiące to się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. No i nie zgadza nam się tutaj numer, którym się posługuje. Dobra. Idziemy wszystkich zamykać. Won, łachu. Trzeba było to skontrolować wcześniej. Jesteśmy tutaj. Dobra, mamy tutaj Gajdejana. Tranzyt. 2 tygodnie. 14 dni, 19.12. To się zgadza. To się zgadza i to się zgadza. Zdjęcie się zgadza, tylko płeć się nie zgadza z tego, co widzę. Co? Nie można gościa aresztować? Nope. Do domu. Następny. No dobra, dobrze idzie. Na początku na razie nie ma żadnych zacięć. Dokumenty. Kogo mamy? No mamy właśnie tego Lastrade Vincent. Więc od razu gościa ciach i ciach. Niestety, mistrzu, pójdziesz siedzieć. Za to, że wsadzamy chyba tych ludzi, są jakieś dodatkowe pieniążki z tego, co mi się kojarzy. Chociaż jeszcze nie teraz, później będzie taka opcja. Zamierzam odwiedzić przyjaciół. 12 tygodni, czyli 3 miesiące. Tutaj data niestety się jej nie zgadza, więc od razu ją Mam za dużo na głowie, no to włosów chyba, to sobie idź do fryzjera, zetnij, będziesz mieć mniej. Dobra, kolejna postać. Kobieta. 2 dni, Wika Saweljewa, jakaś tam nieznana nam postać. 2 dni tranzyt, to się wszystko zgadza. Zdjęcie pasuje. No dobra, wydaje się, że wszystko się zgadza. W takim razie bądź grzeczna. No dobra, ale gdzie masz paszport, dziewczę? Dobra, mamy paszport. Kobieta, tutaj się zgadza. Helga Belić się zgadza. No można powiedzieć, że wszystko się w gruncie rzeczy zgadza z tego, co widać. Więc podbijamy pani tutaj wizę. Dzień dobry, witamy. Niech żyje Arstotzka, obywatelko. Następny. Ups. Brak zgodności miejsce wydania. No tak, tego nie sprawdziłem, mój błąd. Czy on jest w ogóle podobny do tej osoby tutaj na zdjęciu? Chyba niekoniecznie. Operację powiadasz. Pokaż no odciski palców. Czy są podobne? No jakby nie patrzeć, są do siebie podobne. Espan Alme. Dobra. Przyjrzyjmy się jeszcze raz tutaj. Odwiedzający 1 miesiąc, 12, 12. Mężczyzna. No dobra. Chodź, obywatelu, i zachowuj się. Tutaj, kurczę, ten jeden świstek niepotrzebny, no ale takie rzeczy się zdarzają. Dobra, mamy mężczyznę. Mamy tutaj jego nazwisko, teoretycznie się zgadza. Imigracja na zawsze, nie czytałem. No dobra, ale tutaj generalnie nie do końca możemy stwierdzić to, co on mówi. Czy możemy tu w jakiś sposób to zweryfikować? Kurczę, nie bardzo z tego, co widzę. Przecież można to tak zrozumieć w sumie, że jest wolny, czyli pewnie imigracja. 14, 12, Vasco, tak, tu się wszystko zgadza. Nie jestem pewien, czy tutaj nie powinienem gościa cofnąć. Za chwilę się okaże. Bądźcie łaskawi dla mojej żony, jest tuż za mną, czyli pewnie z żoną będzie coś nie tak. Dobra. Widzimy, że niestety nie posiada czegoś takiego jak zgoda na wjazd.
Przykro mi, siostro. Nie zginiesz, obywatelko, będzie w porządku. Musimy zrobić niestety swoją pracę. Nie możemy wszystkich przepuszczać. Odwiedziny. Tutaj odwiedza, a tutaj ma tranzyt, czyli możemy ją na tym już dziabnąć. Odwiedzam tranzyt. Nie błąd, jestem tu tylko przejazdem. 14 dni. Tak, to się zgadza, to się zgadza, zdjęcie się zgadza. Dawid? Tak ma na nazwisko czy na imię? Wydaje się, że to jej nazwisko. No dobra. 16.12, no można powiedzieć, że gra muzyka. Chodź, obywatelko. Że coraz więcej tutaj takich bardziej moralnych decyzji trzeba podejmować właśnie w związku z tym, czy przepuścić jakąś żonę, czy nie przepuścić. Odwiedziny, powiadasz. Dobrze, tutaj się wszystko nie zgadza, z tego co widzę. Niestety skończył ci się paszport. To musi być błąd w druku, dobra. Masz błąd w druku. Przyjdź, jak poprawisz błąd w druku. U, to jaka pani z kokiem znowu. Okej, kobieta, 19, to się zgadza, praca, długość pobytu, 1 rok. Tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. Okej, dzień dobry. Witaj, obywatelko, pracuj ku chwale Arstotzki. Dobra, ostatni obywatel. Dobra, paszport. Czy posiadasz paszport? Wiza wjazdowa tylko do celów... Aha, czyli można gościa wpuścić, rozumiem, tak? Imigracja na zawsze. Czy on tutaj coś powiedział? Imigruje do Arstotzki, dobra. No dobra, teoretycznie można gościa wpuścić, jakby nie patrzeć. 21, tu się wszystko zgadza, masz. Sprawujcie się dobrze, obywatelu. Aha, czyli trzeba gościa nie wpuszczać, rozumiem. Dobra. Następnym razem będę o tym pamiętał. Proszę bardzo, dostępne nowe ulepszenie. Spacja. Włącza tryb dochodzenia. Kupię sobie, a czemu nie? Chociaż tak tego nie będę używał, ale będę miał tryb ulepszenia stanowiska. Tak jak widać na załączonym obrazku, 11 petentów żeśmy obsłużyli, każdy po 5, 55. Wykupiliśmy sobie bonus.
I zaoszczędzone mamy 135 pieniążków. Więc koniec dnia piątego. Idziemy spać. Dzień szósty. Coraz trudniej o pracę. Imigranci zabierają miejscowym zatrudnienie. No, jakbym to skądś znał. Nie mówię, że w Polsce nie mamy żadnych tutaj mniejszości narodowych typu Chińczyki, Japończyki, Turki, Cygany, Rumuny i tak dalej. To wszyscy są ludzie, którzy coraz trudniej o pracę. Imigranci zabierają miejscowym zatrudnienie. No i proszę bardzo, Vince Lestrade wpadł w Grestin, czyli wiadomo, to my jedziemy z koksem. 28 listopada 1982 roku. Inspektorze, Ministerstwo Pracy wdrożyło specjalny program nadzoru nad zatrudnianiem cudzoziemców. Podróżni chcący podjąć pracę muszą posiadać ważne zezwolenie na pracę. Niech żyje Arstoczka. Dobra, czyli nie mamy tutaj żadnych poważniejszych rzeczy. Przygotujmy sobie naszą księgę zasad. Pracownicy muszą mieć zezwolenie. No dobra. Przyjrzyjmy się tej kwestii. Mamy panią. Aha, no dobra, faktycznie ma tutaj to swoje rolnictwo. Pozostanę w Arstoczce cały rok. Tutaj się zgadza, tutaj się zgadza. Nazwisko się zgadza. No i tutaj właściwie można zdecydowanie stwierdzić, że wszystko się zgadza. W takim razie witaj obywatelko. Ku chwale Arstoczki. Pracuj. Dobra, mamy kolejnego zawodnika, zawodniczkę właściwie. Też praca, dobra. Kurczę, dobre są te zawodniczki ogólnie. Dobra, okej, rozumiem. 01, 06 catering. Tak to jest teraz się nazywa ładnie, dobra. Rebeka, tutaj numer się zgadza. Okej, nie możemy dziewczynie nic zarzucić. Wszystko ma w jak najlepszym porządku. Z tego co przynajmniej widzę na pierwszy rzut i drugi oka. Witaj obywatelko. Co tutaj mamy? Aha, będzie dzisiaj, proszę zrób coś. No dobra. Jak on ma? Dani Ludun. Dobra, będziemy pamiętać. Przyjeżdżam z wizytą. Tu się zgadza, kobieta się zgadza, daty się zgadzają. Paszportu również. Natalia Dąbrowska. Natalię. A tutaj jest Natalia. O kurczę, proszę bardzo, czyżby literóweczka?
Serio, masz wiele imion? Aż taki, kurczę, dziwny mały błąd by wystąpił. Dobra, nie stwierdzamy żadnych pseudonimów, więc od razu możemy ją tutaj, że tak powiem, zaaresztować. Ciach. Won. <laughs> To jest dobry wrzut w ogóle. Dobra, następny. Przypomnijmy sobie tego gościa. Dani albo Dari Ludum. Trzeba będzie o tym pamiętać. Gonzalo Barrera. No dobra, no dobra, tutaj już mi się płeć nie zgadza. Więc od razu gościa cofamy, nawet nie przyglądając się tu większej ilości tych dokumentów. Jedna niezgodność powodująca niestety brak przejścia przez bramkę. Yeah, jest nasz zawodnik. Teraz wszystko tip-top. No dobra, tylko tyle, że musisz mieć zgodę na wjazd. No dobra, niby żartowniś, nie żartowniś, nie masz zgody, przyjdź następnym razem. Co koleś? Imigracja. Dobra, na zawsze 17.12 to się zgadza. To się zgadza. Filipa Wyatkin. To się zgadza, kobieta i to wszystko się tutaj zgadza. No dobra. Więc witaj, obywatelko, na terenie Arstotzki. Sprawujcie się dobrze. No na razie idzie całkiem przyzwoicie, żeby nie zapeszyć. Oczekuję tego zawodnika, niejakiego Luduma. A czyżby to był on? No tak, to jest on właśnie. Czyli w takim razie możemy gościa tutaj cofnąć. Co to za syf? <laughs> Chcę moje papiery z powrotem. Będziesz gnił w piekle za to, co chciałeś zrobić tym dziewczynom. No dobra, w każdym bądź danym razie zbieramy te ulotki. Odwiedziny. Długość pobytu 1 miesiąc. Dobra, tu się zgadza, tu się zgadza. To się zgadza, kobieta się zgadza. Wszystko się zgadza. Witaj, obywatelko. Odwiedź, kogo chcesz odwiedzić i bądź grzeczna.
Następna niewiasta. Ok. Odwiedziny po raz kolejny. Numer się zgadza, 2 miesiące się zgadza, to się zgadza. Wszystko się zgadza w gruncie rzeczy. Jakie nazwisko w ogóle? Brianna Kerbloskiewicz. Kurczę. Tylko zachowuj się tutaj, dziewczynko. Dobrze wyglądasz. Dobra, mamy kolejną zawodniczkę. Same kobiety dzisiaj. Taki dzień. Po prostu kogoś odwiedzam. Ile zostaniesz? 90 dni. Dobra, 13, 12 to się zgadza. Okej. Co się dzieje? A, kolejny zamach terrorystyczny. No dobra, tak się skończył dzień szósty. Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Jak widać, chłopaki tutaj nie śpią, atakują cały czas. Nasz bilans, jak widać, rośnie w górę, jest całkiem w porządku. Dodatek ułatwieniowy troszeczkę nam też dodaje bonusu. Przynajmniej na jedzenie nam się zwraca. No ale i tak trzeba swoje zarobić. Jakby nie patrzeć, jesteśmy 10 do przodu w związku z tymi wszystkimi odliczeniami. Okej. Papers, Please. Dzień szósty zakończony. Ja jestem Arkadiusz. Jeżeli odcinek się podobał, daj znać w komentarzu. Już teraz zachęcam do następnej części z tej serii. Oczywiście daj kciuk w górę i zasubskrybuj kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco. Wszystkiego dobrego dla Ciebie i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym z odcinków z serii Zagrajmy w Papers, Please. Cześć!